W Miejskiej Galerii Sztuki M M można oglądać wystawę prac Lesława Tetli pod tytułem Moduł Miasto.
To jest temat, temat miasta, który, który tutaj no, można oglądać. Jest takim tematem, który no już na przestrzeni kilku lat jest w kręgu mojego, mojego zainteresowania. Wcześniej było to takie miasto, powiedziałbym, przestrzeń bardziej publiczna, bardziej otwarta, bardziej miejska i wielkomiejska. Tym razem jest to przestrzeń publiczna, ale już ograniczona do, do tego osiedla. Studiowałem architekturę wcześniej, dopiero na czwartym roku zdawałem na akademię i jakby ten temat przestrzeni, przestrzeni miasta jest, jest mi bardzo bliski i w zasadzie uprawiam go od, od samego początku. Wszystkie prace są oparte o jeden moduł. Wymaga to pewnej dyscypliny. Są, są to prace, obrazy olejne, wydruki wielkoformatowe, realizacje, powiedziałbym, coś na zasadzie obiektu czy, czy, czy instalacji. Próbowałem ten temat ugryźć jakby z różnych stron i wszystkie te techniki, które tutaj się pojawiają, jakby mają na celu uzupełnianie się i, i bardziej precyzyjne opowiadanie o problemie. Stąd tak to wygląda. Nie wszystko udaje mi się zawrzeć w malarstwie, dlatego poszerzam ten obszar o inne działania.
Wystawa potrwa do dwudziestego czwartego grudnia.